dziewięćdziesiąta szósta rocznica odzyskania niepodległości została uczczona bardzo hucznie w Kolbudach. Uroczystości rozpoczęły się specjalną mszą świętą w parafii świętego Floriana. Następnie już w sali koncertowej wszyscy zgromadzeni zaśpiewali hymn polski i wysłuchali przemówień.
Prawie pięć pokoleń przez ponad sto dwadzieścia lat walcząc marzyło o tej jedynej, wolnej, niepodległej. Mamy, więc się cieszmy. My to dzisiaj będziemy robić za chwilę i wieczorem na koncercie w sali koncertowej tu w Kolbudach.
Zróbmy wszystko, by dzień jedenastego listopada był dniem radosnym i wyjątkowym dla każdego Polaka. Jest to przecież dzień ponownych narodzin naszej ojczyzny.
Jesteśmy w takim kraju, jaki zbudowaliśmy. Chcemy w nim żyć, chcemy go tworzyć. Państwu życzę, żeby to był świąteczny, piękny dzień.
Artystyczną oprawę uroczystości zapewnili uczniowie z Zespołu Kształcenia i Wychowania w Bielkówku.
Krwawi się wspomnienie.
Czy ty słyszysz, jak Chopin w tę noc w listopadzie swoje ręce z marmuru na klawiszach kładzie i gra?
Strzelcy w szarych mundurach.
Na wzgórzach raz w raz biją salwami baterie.
Śmierć tam szerokie swe skrzydła rozpostarła.
I na szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie i barwny jak kwiat.
Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska.
Niepodległość, trudne słowo, może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Uwięziony tak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie Spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Tradycyjnie już jedenastego listopada wójt gminy Kolbudy wręczał nagrody dla najlepszych nauczycieli i uczniów. Owacjom nie było końca.
Augustynowicz. Trudne te nazwy. Mili Państwo, duże, duże brawa! Osiągnięcia sportowe.
Dzień Niepodległości upamiętnia ogromny wysiłek naszych przodków w walce o wolną Polskę.
Po Państwa Prawie i Sprawiedliwości.
Pamiętajmy o tym każdego dnia, żeby ta historia znów się już nie powtórzyła. Polecamy również zobaczyć Dąb Wolności w Kolbudach oraz Koncert Patriotyczny w Kolbudach. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij polubić kanału.